Witajcie, moi drodzy. W tym odcinku, zgodnie z obietnicą, parę słów na temat polerowania i czego używam do tego, aby uzyskać mniej więcej coś takiego. Mianowicie takiej jakości połysk. Ja używam do polerowania pasty lekkościernej, pasty woskowej Nanotech. Jest to firma K2. Zwykła taka pasta za kilkanaście złotych. Gdzieś kupiona, już nie pamiętam, w jakimś chyba markecie. Do tego, do moich prac, którymi się zajmuję, spokojnie wystarcza. Nie mówię, że jest jakaś super najlepsza i w ogóle, bo są lepsze. Ta rzekomo powoduje jakieś czasami minimalne jakieś mikroryski. Ja czegoś takiego nie zauważyłem. Tak jak mówię, na moje potrzeby w zupełności wystarcza. Nie jest to jakaś tam sugestia, tylko pokazuję po prostu to, czego ja używam. Efektem tej pasty jest, tak jak pokazałem na początku, coś takiego. Jak poleruję, to chyba jedna z najprostszych czynności, jakie można wykonać w tej dziedzinie modelarstwa plastikowe. Element przed polerowaniem dokładnie oczyszczamy. Ja go mam już tak wstępnie przygotowany. Następnie nabieram po prostu niewielką ilość tej pasty polerskiej za pomocą takiej, ja mam akurat taką szmatkę taką do oczyszczenia okien, szyb. Nakładam na całą powierzchnię cienką warstwę, łącznie z dekalami, które mam tutaj już nałożone. Nie, w żaden sposób nie reaguje ta pasta z tymi dekalami. Nakładam mniej więcej w każdym miejscu. Możemy troszeczkę więcej użyć dla pewności, że każdy element, każde miejsce będzie dokładnie No, w każdym miejscu będzie naniesiona jakaś tam drobna ilość tej pasty. Czekamy jakąś chwilę. Następnie będziemy tą pastę usuwać z tego elementu, wcierać w ten element. Jeszcze parę słów w międzyczasie, jak sobie schnie ta pasta. Do malowania tych wszystkich elementów, które należy malować przy modelu, typu tam silnik, jakieś tam elementy konstrukcji, karoserii. Ja używam pędzlów firmy, wiadomo, <laughs> Italeri o kilku grubościach. Ten to jest podwójne, podwójne, podwójne 0 i to jest do takich drobnych elementów. Najdrobniejszy to jest pędzelek taki płaski, potrójne 0. Ten akurat ma, niech to zbierze ostrość, może, no nie wiem, nie uda się chyba. W każdym razie jest to bardzo, bardzo, bardzo drobny włos. Używam go do takich mniejszych szczegółów. Ten jest podwójne, podwójne 0, taki zaostrzony do takich obrysów, na przykład na drzwiach, na ramach gdzieś potrzebujemy jakiś obrys zrobić na przykład aluminium, czy jakiś taki element chromowany. Mam ich kilka. Do elementów chromowanych używam jednego pędzla. Staram się nie mieszać tej farby z innymi farbami, z innymi kolorami, ponieważ no czasami z tej farby aluminiowej czy tam chromowanej zostają jakieś takie drobinki, które można niechcący przenieść na malowany element. Jeśli chodzi o farby, w dalszym ciągu Nie zmieniłem. Używam Paktry. Tu mam akurat Silver Gloss. Jest to takie srebrno, takie aluminium, które będę w tym wypadku używał do obramówek karoserii. To mogę tutaj pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Mówiłem o tym elemencie, że tą farbą rysuję obrys tego slipera. Tak to mniej więcej u mnie wygląda, tak to się prezentuje. W następnej kolejności będę malował tym kolorem drzwi, czyli zawiasy, cały obrys ramy drzwiowej. No, chwilkę poczekaliśmy, już zobaczymy, jak tam ten nasz element wygląda. Spróbujmy. Powoli, okrągłymi ruchami, kulistymi ruchami próbujemy ścierać tą pastę z całego elementu, powoli, systematycznie. Nie śpieszymy się tradycyjnie. O, już widzę, że będzie raczej dobrze. Już widać, że pasta robi, że tak powiem, robotę i spełnia swoje zadanie, że tak powiem. Powolutku, delikatnie, żeby czegoś niepotrzebnie za bardzo nie uszkodzić. Niechcący, bo na tym etapie no już musimy się starać, aby te nasze elementy karoserii były no jak najmniej palcowane, czy tam natłuszczane, bo za każdym razem po prostu będziemy musieli ten element powtórnie tam polerować czy czyścić naszych odcisków. Wiadomo, że się domyślacie, niedługo będzie etap, że założę rękawiczki białe, bo przyjdzie moment, że trzeba będzie zacząć montować elementy chromowane. Myślę, że to już w kolejnym odcinku będzie u mnie widać, że te elementy przybywają.
Powolutku, bez pośpiechu ścieramy. Ja robię to troszeczkę szybciej na potrzeby filmu, żeby Wam zaprezentować, jak to u mnie wygląda. W niektórych fragmentach wiadomo, że te ruchy nie będą koliste, tylko takie, jakie wymaga kształt danego elementu, ale staraliśmy się w końcowej przynajmniej fazie te ruchy, żeby były jednak w miarę przypominające ruch kulisty. I tak oto praktycznie mamy element wypolerowany. Proszę bardzo. Tak to mniej więcej u mnie w światło nie oddaje tego tak naprawdę, jak to wygląda w rzeczywistości, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest naprawdę fajnie i no jestem, jak na moje potrzeby wystarczy to, co widzicie. Następnie będę działał, tak jak powiedziałem, z tą farbą aluminiową, czyli metalową, jak to brzmi w nazwie. Gdzieś mi tutaj się zapodział pędzel, ok. Co do malowania, no tutaj nie ma zbytniej filozofii, też trzeba no troszeczkę się przyłożyć, zrobić to w miarę starannie, bez pośpiechu, bo z tym malowaniem to już na tym etapie, tak jak mówię, no też no, starajmy się nie ubrudzić farbą całej karoserii, tylko musimy się skupić na konkretnym, małym w tym wypadku fragmencie karoserii. Tutaj muszę jeszcze wymieszać tą farbkę dosyć dokładnie. Ok. Nakładamy, nabieramy niewielką ilość. Ja nie będę tego całego elementu malował przed Wami, przed kamerą, ponieważ no, nie do końca potrafię się skupić i pokazywać Wam to jednocześnie mówiąc, bo no, muszę się też skupić, nie chcę tego modelu jakoś zrobić, że tak powiem, na odwal się.
Także myślę, że pokażę tylko fragment, jak to u mnie wygląda to malowanie. No a resztę no zobaczycie już po całkowitym zakończeniu tego malowania, jak już ukończę te wszystkie drobne elementy, pokażę efekt końcowy. To tylko taka delikatna próbka tego jak to, tak jak mówię, ja robię. Najpierw robię kontur, wypełniam, staram się wypełniać kontur. Później zjadę troszeczkę niżej pędzelkiem. Będę zjeżdżał troszeczkę niżej, ale też będę się starał trzymać tej linii zawiasu. Staram się nie wyjeżdżać. Ktoś by powiedział, dlaczego sobie nie okleisz? Nie oklejam. Nie okleisz sobie tego taśmą. Nie oklejam, dlatego że obawiam się, istnieje duże ryzyko, że mógłbym ten lakier po prostu zerwać przy odklejaniu już tej taśmy, te taśmy, które są, no czasami potrafią nabałaganić i postanowiłem, że będę to robił od ręki, a od ręki w moim wypadku no nie wychodzi to jakoś tak źle czy nieładnie. Jakoś póki co jeszcze odpukać mam pewną rękę i te linie są w miarę takie przyzwoite, także nie ma obawy, że tutaj gdzieś, znaczy no, ryzyko zawsze jest, że jakiś taki nie jeden wystarczy, nie taki ruch i zjeżdżamy gdzieś z linii elementu i no, trzeba gdzieś tam potem się ratować jakimś tam czyszczeniem czy poprawianiem danego elementu. Ale no, tak jak mówię, no póki co jeszcze ręce mi aż tak nie drżą, więc jakoś sobie tam daję z tym radę. Nie oklejałem, tak jak powiedziałem, bo obawiam się uszkodzenia lakieru, zerwania, że taśma po prostu zerwie mi lakier z tych drzwi. Tak to wygląda u mnie. To malowanie skończę już później. W następnym odcinku zobaczycie troszkę więcej chromowanych elementów na mojej karoserii i będę pokażę Wam mniej więcej już finalny produkt, jak to będzie. Parę słów będzie o błędach w instrukcji, które tam w niewielkiej ilości, ale się zdarzyły.
I będzie zapowiedź kolejnego projektu, który już niebawem też na moim kanale. Oczywiście modelarstwo plastikowe. A co będzie kolejnym modelem, zobaczycie w następnej części. Zapraszam. Do zobaczenia. Hej.